Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Witam w Szybkiej Piątce, czyli serii, w której pod pretekstem rozwiązywania tajemnic uniwersum Fallouta prowadzący robi z siebie debila. No nie oszukujmy się, tylko po to tu przyszliście. Mimo wszystko w tym odcinku postaram się zachować równowagę między jednym i drugim. Miłego oglądania.
Columbine.
Virginia Tech.
Tucson.
Aurora.
Fort Hood.
Newtown. Bitter Springs.
How many more?
W sumie jeśli świat miałby zostać zniszczony, to po co robić eksperymenty? Tak, wiem, że to pytanie pada często, ale nie wszyscy widzieli każdy film na tym kanale, także pozwólcie, że przypomnę, bo to największa, najbardziej oczywista tajemnica uniwersum Fallouta. Projekt Safe House, eksperyment krypt, zakładał ogólnie rzecz biorąc sprawdzenie ludzkich zachowań w ekstremalnych warunkach. W pewnych kryptach było lżej, w innych ciężej o zachowanie życia i kondycji psychicznej. W niektórych schronach pracowano nad F F V czy próbowano opracować uniwersalny lek na choroby. Wszystko jednak ostatecznie sprowadzało się do tego, by w oparciu o wyniki eksperymentów stworzyć nowego człowieka, odpornego na trudy życia w postapokaliptycznym świecie, świecie po wojnie nuklearnej. Jako że projekt Safe House powstał na zlecenie Enklawy, raczej logiczne, że organizacja nie chciała majstrować przy swoich członkach, tylko na kimś z zewnątrz. Ci ludzie od początku byli spisani na straty. Dopiero po serii testów i analizie ich wyników Enklawa zamierzała wykorzystać zdobytą wiedzę w praktyce. Dlaczego nie zrobiono tego przed wojną? No bo nie było takiej potrzeby. Czemu na Bractwo Stali mówisz zakon? Odniesienie do Metro dwa tysiące trzydzieści trzy czy może nawiązanie do lore Fallouta? Słuchaj synek, Bractwo Stali to organizacja urządzona na wzór średniowiecznego zakonu rycerskiego. Hierarchia, kodeks, etos. Jest taki błąd stylistyczny zwany powtórzeniem, więc staram się szukać synonimów, na przykład zastępując Bractwo Stali w kolejnym zdaniu słowem zakon, frakcja, organizacja ameby. To nie ma nic wspólnego z metrem. Sparta to też tak jakby zakon. Pewne motywy w popkulturze po prostu się przewijają. Skąd się wzięły orzechy pini na Mojave? Sprawdziłem sobie, co to w ogóle te orzechy pini, czy tam według Wikipedii orzeszki piniowe. I to są najzwyklejsze łuski z szyszek. A szyszki są kurwa wszędzie. W jaki sposób gule mogły się rozmnażać w Van Buren? Słuchaj władca, mam takie pytanie.
Jesteś zwyrolem?
Czy syntek może zmienić swoją budowę ciała w sposób biologiczno-chemiczny? Przytyć, schudnąć i tak dalej. Mówił o tym w filmie o syntkach. Nie mogą. A burmistrz z Diamond City? On przecież się spasł i chcieli go wymienić przez to. Otóż, drogi kolego, nie mogą. Jeśli chodzi o Magdanę, to stworzono go jako grubasa, by jak najlepiej przypominał swojego ludzkiego odpowiednika. Z racji, nazwijmy to, zaprogramowanej otyłości, złej kondycji oraz zaawansowanego wieku jego możliwości były ograniczone, na przykład męczył się chodząc po schodach, dlatego miał windę, co akurat wymyśliłem, ale w sumie by pasowało. Potwierdza to zresztą wpis w terminalu w Biurze Nadzoru Syntków.
Czytamy w nim również o zdziwieniu doktor Alany Secord po prośbie burmistrza, który jako lojalny pracownik Instytutu wyraził chęć zostania w przyszłości łowczym. Już pomijając samoświadomość, jego ciało się do tego po prostu nie nadawało i nawet gdyby chciał, to sam by z tym nic nie zrobił. Czy pan House ma faktyczną szansę na rozwój Vegas? Czy to, co opowiada kurierowi, to jedynie mrzonki, aby go przekonać? Wolny rynek zweryfikuje. Jak pan House traktuje gule i supermutanty w swoich planach? Jak mają kapsle, to zaprasza na strip, jak nie, to spaduwa. Czy są wybory w enklawie i podział na republikanów oraz demokratów na wzór przedwojennego U S A?
To oczywista oczywistość. Oczywiście zostałem wybrany, słodka Ameryko. Czy prawo do głosowania nie jest samym fundamentem demokracji?
Jego akurat nie słuchaj. Ostatnim prezydentem wybranym w głosowaniu był Dick Richardson. Czy istnieje podział na partie? Pewnie tak. Nawet w niedemokratycznych organizacjach takich jak Bractwo Stali istnieją różne frakcje, stronnictwa, ale jakie są w enklawie, tego to już nie wiemy. Chociaż różne postacie niezależne wspominają o republikanach i demokratach, ale w kontekście przedwojennym. Wiemy, że R N K produkuje masowo broń i amunicję konwencjonalną, ale czy ktoś produkuje dalej karabiny laserowe oprócz tych dzid Minutemenów? Minutemeni też ich nie produkują, tylko przerabiają. Ale tak, są takie organizacje. Instytut, Enklawa. Może w grze tego nie widać, ale jedną z najbardziej zaawansowanych technologicznie organizacji w uniwersum, mającą możliwość produkcji pancerzy wspomaganych i broni energetycznej, są także S I S San Francisco. Ile lat ma stara Paladyna Dance'a? Jako że jest on dziełem drukarki trzy D, przyjmijmy, że to jego matka. Jego ojcem natomiast jest Sean, który został porwany w dwa tysiące dwieście dwudziestym siódmym roku. Pierwszego syntka trzeciej generacji wykryto dwa lata później w Diamond City, więc przyjmijmy, że w czasie akcji Fallout cztery co najmniej pięćdziesiąt osiem, podczas gdy ojciec ma ich sześćdziesiąt. Kto by wygrał R N K czy wschodni odłam Bractwa Stali? Mielibyśmy czeski remis. Jak potężny byłby sojusz uczniów Apokalipsy z Wielkimi Hanami z zakończenia Fallout New Vegas? Czy daliby radę z jakąś frakcją, gdyby zaszła taka sytuacja? W tym zakończeniu mowa jest o stworzeniu potężnego imperium, więc w grę wchodzi prawdopodobnie jedna z potencjalnie najsilniejszych organizacji w świecie Fallouta. Możemy tylko się domyślać, jak bardzo. Uważam jednak, że miałaby o wiele większy potencjał niż Legion, głównie ze względu na praktyczne wykorzystanie wiedzy o przedwojennym świecie, medycynie oraz technologii. Doliczyć do tego wojowniczość Hanów i przepis na sukces gwarantowany. Po co Dimie ten fotel na środku Akadii? Ładuje się na nim czy co? Dima jako starszy model syntka wykorzystuje ten fotel do diagnostyki, magazynowania, odtwarzania i wymazywania wspomnień. Czy Instytut jest w stanie wyprodukować syntka o wyglądzie gula albo supermutanta? Powiem ci, że jest nawet w stanie stworzyć syntetyczne goryle. Z mutantami zapewne też nie byłoby problemu, tyle że widocznie Instytut uznał, że obejdzie się bez tego.
Co się działo z ludźmi, których podmieniono na syntki? Wszystkich wrzucano do F F V, czy coś innego z nimi robili? Taka osoba szła na współpracę i otrzymywała status świadka koronnego. Wielu z was ciągle o to pyta, co z jednej strony mnie dziwi, z drugiej jednak nie, bo w sumie nigdy nie powiedziano tego wprost, ale wszystko sugeruje, że Instytut stosował starą, sprawdzoną sowiecką metodę pozbywania się niewygodnych osób. Albo tak jak napisałeś, kać z F F V. Jeśli nie wyraziłem się zbyt jasno, to powtórzę. Fizycznie ich eliminowano. Jak myślisz, która była godzina, jak Liberty Prime rozpierdalał enklawę? Nie wiem, ale przypomniał mi się mem o zmecholach. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Szybkiej Piątki. Jeśli chcesz, by twoje pytanie pojawiło się w kolejnym, zostaw komentarz. Dzięki wielkie za to, że wytrwaliście ze mną do końca. Trzymajcie się, cześć.